Hejka, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj znowu mam dla Was coś super. Jakiś czas temu dostałam od Caran d'Ache Polska zestaw czterdziestu kredek Caran d'Ache Luminance. Jesteście ciekawi, jak będzie wyglądał rysunek stworzony tylko tymi kredkami? Bo ja bardzo. Okej, zaczynamy. W pudełku mamy dwie kasetki z kredkami. W każdej znajduje się dwadzieścia kolorów. Pudełko jest naprawdę bardzo porządnie wykonane. Bez problemu wyjmuje się górną kasetkę, a dolna jest na stałe przymocowana do pudełka. To w sumie dobrze, bo mamy pewność, że kredkom nic się nie stanie. Cały unboxing zrobiłam na Instagramie. Zresztą tam wszystko zawsze pokazuję na bieżąco, dużo wcześniej niż pojawiają się recenzje czy filmy, więc jeśli chcielibyście widzieć wszystko zawsze wcześniej i więcej niż na YouTubie, to zapraszam Was na mojego Instagrama. Możecie także zobaczyć zaległe story, między innymi w zapisanych relacjach o nazwie Unboxing. Pojedyncze kredki są również bardzo porządnie wykonane. Wyglądają trochę jak pastele. Są jasnobrązowe i tylko u dołu i na czubku kredki widać, z jakim kolorem mamy do czynienia. Ja mam w domu kilka luminensów, które kupiłam wcześniej na sztuki, więc użyję ich także do tego rysunku. Kilka kolorów się zdublowało, ale to dobrze, bo jeśli użyję najpierw tych kredek na sztuki, to zestaw wystarczy mi na więcej rysunków, więc same plusy. Zaczęłam od przyklejenia papierowej taśmy na kartkę, tak żeby po skończeniu pracy wokół rysunku była taka ładna, czysta, biała ramka. Zaczęłam oczywiście od szkicu, który od razu zrobiłam kredkami. Jeśli rysuję dla siebie, to uwielbiam robić taki luźny szkic właśnie od razu kredkami, bo nie trzeba się wtedy martwić o przebijający ołówek albo poświęcać czasu na to, by szkic był jednocześnie widoczny i niewidoczny. W sensie, wiecie, żeby nie przebijał przez kredki, ale żebym wiedziała, gdzie rysować. Dlatego uwielbiam od razu szkicować kredkami, którymi będę rysować. Jak już widzieliście, w zestawie mamy aż czterdzieści bardzo kolorowych kredek. Dlatego uznałam, że pierwszy rysunek, który nimi wykonam, również musi być kolorowy i fajnie jakby również był szczegółowy, bo bardzo lubię rysować detale. Przypomniało mi się, że kiedyś rysowałam takie kolorowe sukulenty, podlinkuję Wam tą pracę w opisie filmu. Od niej jednak minęło już trochę czasu, więc z ogromną przyjemnością tworzyłam dzisiejszy rysunek.
Nawet nie wiecie, jak bardzo ucieszyłam się z tej paczki. Tak jak już wcześniej mówiłam, dotychczas miałam tylko kilka kredek Caran d'Ache Luminance, ale już nawet te kilka sztuk sprawiało, że moje rysunki wyglądały sto razy lepiej. A teraz, kiedy mam czterdziestokredkowy zestaw i mogę wykonać cały rysunek tylko tymi kredkami, czuję, że prace będą jeszcze lepsze. Pewnie już zauważyliście, że luminance mają naprawdę super pigmentację i że wspaniale się blendują. Tutaj ciekawostka, bo blendują się świetnie nie tylko między sobą, ale także z innymi markami kredek. Wiele razy te kilka sztuk, które wcześniej miałam, uratowały mi rysunek, kiedy przez mieszanie różnych marek kredek zrobiły mi się takie brzydkie grudki, a kredkami Luminance zawsze umiałam to ładnie wyrównać. Uwielbiam w tych kredkach też to, że bez problemu można rysować jasnymi kolorami na tych ciemnych i wszystko doskonale widać. Dzięki temu można zrobić tak, jak ja dzisiaj zrobiłam, czyli wykonać szkic po prostu kredkami i nie przejmować się tym, że trzeba będzie mnóstwo razy coś korygować, bo robi się to bez najmniejszego problemu. Jak już widzieliście, standardowo zaczęłam od bazy z markerów alkoholowych. Tak tylko luźno nakreśliłam nimi kolory, żeby później szybciej mi się rysowało. To taki mini trik, dzięki któremu praca idzie szybciej, a to przy tym rysunku było wyjątkowo ważne, dlatego że zdjęcie, z którego rysowałam, było już samo w sobie bardzo wymagające. Do tego rysowałam na formacie A cztery, a zwykle rysuję na A pięć albo nawet na A sześć, czyli na dużo mniejszych kartkach, więc tak, dzisiaj czekała mnie dość duża praca. Do tego bardzo kolorowa i szczegółowa, więc takie zaznaczenie kolorów markerami bardzo ułatwiło mi rysowanie. Przynajmniej na początku, do czasu aż zrobiłam pierwszą warstwę kredkami. A co do warstw, to w tym miejscu chciałam powiedzieć, że polubiłam te kredki nie tylko za intensywne kolory, czy za super blendowanie, chociaż za to oczywiście też, ale przede wszystkim za to, że można nakładać naprawdę nieskończoną ilość warstw, a przy moim sposobie rysowania jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne. Niektórzy, pewnie też wielu z Was, rysują pracę po kolei, na przykład przy portrecie najpierw zajmują się oczami, później ustami, twarzą, uszami, potem całą skórą i jak już mają ją gotową, to dopiero zabierają się za włosy, następnie za ubranie i tak dalej, a na koniec dopiero za tło. Wiadomo, kolejność jest różna, ale wiecie pewnie, o co mi chodzi. Po prostu niektórzy rysują po kolei, nie wracając po milion razy do jednego miejsca na kartce, tylko poświęcają mu określony czas i gotowe.
A niektórzy, tak jak ja, rysują po prostu od ogółu do szczegółu, czyli tak jak widzicie. Najpierw zrobiłam bazę z markerów na kartce, potem nałożyłam pierwszą warstwę kredek, później następną i następną i tak po sto razy wracam do różnych miejsc, by dorysować kolejną kropkę czy tam cień, tak żeby praca z minuty na minutę wyglądała coraz lepiej i coraz bardziej realistycznie. Dlatego dla takiego stylu rysowania możliwość wielu warstw to naprawdę ogromne ułatwienie przy pracy. Bo tak jak już wcześniej wspomniałam, inaczej mogą się robić brzydkie grudki albo co gorsza, kartka może się po prostu przedziurawić, nawet jeśli jest bardzo gruba. Rysunek już wygląda coraz lepiej, widzicie już też, że będzie naprawdę kolorowy. Dlatego czas opowiedzieć więcej o kolorach i blendowaniu. Możecie od kilku minut obserwować, jak powstaje dzisiejszy rysunek i na żywo wygląda super, ale na filmiku w przyspieszeniu wygląda to jak prawdziwa magia. Serio, jak kiedyś nagrywałam malowanie farbami, to w przyspieszeniu wyglądało to tak gładko, po prostu każdy element tworzył się tak lekko. Nie wiem za bardzo, jak to wyjaśnić, ale chodzi mi o to, że nie widać, żeby rysownik, w tym przypadku ja, męczył się przy rysowaniu. Po prostu kilka ruchów ręką i powstaje kolejny element, kolejna warstwa. Wydaje się, jakby te kredki płynęły po kartce, dokładnie tak jak pędzle z farbą i to zdecydowanie jest zasługa tego blendowania. Widzicie, nałożyłam kilka kolorów, różowy, fioletowy, niebieski, zielony, na to trochę czerwonego i żółtego. Zupełnie nie po kolei, nie tak jak tworzy się próbniki, nie tak jak wygląda tęcza, nie odcieniami danych kolorów, tylko naprawdę losowo. Czerwony obok zielonego czy fioletowy obok żółtego i nagle kiedy przejechałam po nich jakąś jaśniejszą kredką albo po prostu bielą, to wszystko bez problemu się ze sobą pięknie łączyło. No naprawdę jestem zachwycona. Tak właśnie działały te moje pojedyncze luminensy i byłam mega ciekawa, jaki efekt można uzyskać, mając większy zestaw tych kredek i już wiem, że można nimi narysować dosłownie wszystko. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale często kiedy coś jest bardzo polecane i chwalone i ja już w końcu zdecyduję się na zakup tej rzeczy, to okazuje się, że wcale nie jest taka super i nie wiem, czy mam za wysokie oczekiwania po tych wszystkich recenzjach, czy po prostu nie jest to dla mnie, albo wcale nie jest to takie dobre, jak wszyscy mówią. No nie wiem. I bałam się, że tak też będzie z Caran d'Ache Luminance, bo to jednak są jedne z najdroższych kredek dostępnych na rynku i jeśli coś jest tak bardzo chwalone i jednocześnie takie drogie, to oczywiście ma się wysokie oczekiwania, to normalne.
Jednak kiedy użyłam pierwszy raz tej kredki, a tu ciekawostka, pierwszą Luminance dostałam w gratisie przy jakimś zamówieniu produktów plastycznych. Był to kolor niebieski i wtedy rysowałam właśnie coś niebieskiego i postanowiłam ją wykorzystać przy tamtej pracy i nawet nie wiecie, jaka była różnica w rysowaniu tą kredką i innymi, które wtedy miałam. Tak mi się spodobała, że po jakimś czasie dokupiłam białą i żółtą. Przy okazji polecam tą żółtą, bo to jest naprawdę super odcień. No i te dwie kredki okazały się super, więc kupiłam jeszcze kilka kolorów, ale to nadal było mniej niż dziesięć, więc te kredki to był raczej dodatek do innych marek i za bardzo nie dało się nimi stworzyć całego rysunku. Ale na szczęście po jakimś czasie Caran d'Ache Polska dostarczyła mi ten zestaw czterdziestu kolorów i w końcu mogę sprawdzić cały potencjał tych kredek, a wy razem ze mną. Bardzo się cieszę, że sprawdzamy je razem, bo recenzja na świeżo jest zawsze najlepszą opcją, żeby wychwycić wszystko co ważne, bo po czasie człowiek się przyzwyczaja do wszystkiego i zalety przestają aż tak zachwycać, a wady przeszkadzać. Naprawdę, te kredki mają mnóstwo plusów i bardzo je polecam, ale uwaga, dostrzegłam też pewien minus. Chociaż nie jest to jakiś ogromny minus, który jakkolwiek mógłby te kredki dyskwalifikować, ale i tak Wam o tym opowiem. Mając zestaw czterdziestu kredek, mogłam rysować wszystkimi w jednym czasie i zauważyłam, że poszczególne kolory różnią się od siebie miękkością. Na przykład jasno-niebieska, swoją drogą najlepsza kredka z tego zestawu, jest bardzo miękka, idealnie się ją nakładało i nie było z nią żadnego problemu, ale za to ciemnoróżowa była strasznie twarda, tak jakby w ogóle nie pasowała do tego zestawu i nią niestety nie dało się niczego zblendować. Nakładając ten kolor musiałam to robić normalnie kreskami i używać innych kredek do zblendowania tej barwy. Nie było to na szczęście nic trudnego, ale nawet nie wiecie, jak bardzo się zdziwiłam, kiedy okazało się, że kredki w jednym zestawie mogą się między sobą aż tak różnić. Jeśli macie kredki Caran d'Ache Luminance, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy Wy też to zauważyliście i czy ma to dla Was duże znaczenie, bo ja jak już się przyzwyczaiłam do tego, że te kredki są różne, to rysowało mi się ok. Wiedziałam, którą jak mam użyć i już bez problemu. Zresztą ja przeważnie mieszam ze sobą różne marki kredek przy jednym rysunku, więc to dla mnie żadna nowość, że jedne są twardsze, inne bardziej miękkie i tak dalej. Ale kiedy zaczęłam tworzyć dzisiejszy rysunek i nie byłam jeszcze na to przygotowana, to nie powiem, bardzo się zdziwiłam i lekko przeraziłam, bo nie wiedziałam, jakie jeszcze niespodziewane sytuacje mogą mnie czekać.
Na szczęście, jak widzicie, mimo początkowych obaw, wszystko szło gładko. Dosłownie. Kredki przy tym rysunku już spełniły swoją rolę. Naprawdę, mimo wielu godzin spędzonych przy tej pracy, bardzo dobrze mi się rysowało. Nie czułam takiego znudzenia rysowaniem jednej rzeczy, albo co gorsza bólu ręki przy dociskaniu kredek, bo one są serio super miękkie, więc jeśli tak jak ja kochacie miękkie kredki, to naprawdę warto o nich pomyśleć. Praca idzie gładko, dosłownie, tak jak już wcześniej wspominałam, i bardzo przyjemnie się nimi rysuje. A to bardzo ważne, by przybory nas nie zniechęcały do tworzenia. A jeszcze lepiej, jeśli nie tylko nie zniechęcają, a zachęcają. Także ma się ochotę szybko wrócić i rysować coś nowego. Na koniec, by rysunek był jeszcze bardziej realistyczny, użyłam takich neonowych pisaków. Pamiętam, że korzystałam z nich przy rysowaniu tego wcześniejszego sukulenta i efekt był super, więc postanowiłam skorzystać z tego triku także tym razem. Robiłam po prostu po kilka kropek różnymi kolorami w losowych miejscach, tak by było wiele detali i praca wyglądała na jeszcze bardziej wielowymiarową. Nie obeszło się oczywiście też bez białego żelopisu, który za każdym razem wciąga rysunek na kolejny poziom. Skorzystałam też z innych żelopisów, tym razem kolorowych. Wzięłam różowy, żółty, czarny i czerwony. Na koniec kilka kropek czarnym cienkopisem w miejscach zacienionych i gotowe! Nasz super kolorowy i szczegółowy rysunek jest już skończony. I tu ciekawostka. Kredek zostało mi dość sporo. W kolorach, które miałam zdublowane, używałam tych kredek, które miałam na sztuki i skończyła mi się żółta, a z trzech kolorów zostało równo po pół kredki. Z kredek, które miałam pojedynczo, to nie zeszło jakoś dużo, jedynie z białej zużyłam równo połowę. Ale to nic dziwnego, bo nią i jasno-niebieską blendowałam dosłownie wszystko w tym rysunku. Nie wiem jak wy, ale jestem bardzo zadowolona z tego rysunku. Kredki spisały się idealnie. Dajcie koniecznie znać, czy macie chociaż kilka sztuk w domu i jeśli tak, to jak Wam się pracuje tymi kredkami. Napiszcie też koniecznie, jak Wam się spodobał ten filmik i co chcielibyście oglądać na kanale. Ja mam jeszcze w zanadrzu kilka filmików, ale jestem bardzo ciekawa, na co Wy czekacie, więc koniecznie dajcie znać, a ja wszystko wezmę pod uwagę.
Chciałam Was jeszcze zaprosić na Instagrama, bo zbliża się październik, a październik to Inktober, czyli taka zabawa, podczas której tworzy się pracę tuszem albo po prostu rysunki związane z Halloween. Ja przez cały październik będę właśnie rysować pracę na Inktober, więc jeśli lubicie takie klimaty, to serdecznie Was zapraszam. Zresztą dwa lata temu cały październik był właśnie poświęcony Inktoberowi, może pamiętacie, jeśli nie, to Wam tutaj gdzieś podlinkuję. I no, to tyle. Zapraszam na Instagrama, dziękuję za oglądanie, koniecznie zostawcie jakiś komentarz i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Cześć!